Teatrze, życzę Ci niezapomnianych przedstawień.
Niech w końcu zabrzmi ze sceny aktora głos. Niech odmieni się twój ciężki los.
Życzę teatrowi, aby wciąż poszukiwał nowych nurtów i aby te nowe technologie stały się dla niego odkrywcze.
Artystów, co na scenie serce swe oddają, widzów, co po spektaklu z refleksją pozostają.
Ale przede wszystkim tego, żeby można było ciągle pracować, żeby były finanse na to, żeby nie było przestoju w pracy i żeby ludzie oddani mogli realizować swoje wizje, mieli za co, mieli wsparcie.
Życzę teatrowi, żeby zawsze pozwalał nam się skupić na kontakcie między człowiekiem a człowiekiem.
Miał aspirację wpływania na rzeczywistość. Nie bał się poruszać tematów trudnych i kontrowersyjnych.
I żeby było dużo, dużo widzów u ciebie w teatrze.
Więc wszyscy razem dzisiaj, święto teatru, skrzyknijmy się razem. Jakby to było wspaniale spotkać się w tym jednym wielkim teatrze.
By znów była radość, refleksja i łzy, by spełniać na scenie widzów sny.
Żeby wszyscy mocno bili brawo i żeby było wspaniale.
I jeszcze takich premier, które będą wgniatać w fotel każdego widza. I oczywiście po brzegi wypełnionych sal podczas premier i podczas każdego spektaklu.
Życzę, żeby teatr był obecny w całej naszej rzeczywistości.
Odwagi, braku cenzury, zrównania, a właściwie powiększenia płac dla kobiet artystek i lepszego zarządzania.
Oraz żeby nigdy nie pozwalał nam być obojętnym.
Żeby już nigdy więcej nie musiał grać do pustej widowni.
Życzę Ci, by Twoje sztuki zawsze były piękne i intrygujące, jak Milady de Winter.
Żeby powstawały tylko dobre spektakle.
Coraz większej, liczniejszej widowni, wielu nowych premier oraz ponownego otwarcia dla wszystkich nas, czyli widzów.
Miał udane występy. Był zdrowy cały czas.
Żeby miał jak największą publiczność.
Wielu wspaniałych widzów, coraz lepszych spektakli oraz jak najmniej pandemicznych dni.
Niesłabnących inspiracji, tak potrzebnych do tworzenia sztuki, pielęgnowania wrażliwości oraz budowania emocji tak do bólu prawdziwych.
Wspaniałych spektakli, końca pandemii, nadkompletu widzów, wielu pomysłów i wszystkiego, co najlepsze.
Życzę teatrowi, aby sytuacja pandemiczna w Polsce i na świecie w końcu się skończyła i byśmy mogli spotkać się na salach pełnych widzów.
Żeby teatry już zawsze były otwarte, żeby zawsze miały pełną, uśmiechniętą widownię i żeby miały dużo pieniędzy.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie.
Teatr umiera czy żyć będzie?
Z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru życzymy Wam
wspaniałych spektakli, nadkompletu gości, wielu nowych pomysłów, dużo pieniędzy i wszystkiego co najlepsze.
Żeby wtedy, kiedy jest dobrze i cudownie, ale też kiedy jest źle i trudno, teatr był blisko nas.
I żeby wszyscy ludzie kochali teatr!
kochali,
Mam nadzieję, że do zobaczenia już niebawem na żywo na waszych scenach.
Chciałam Wam bardzo podziękować za to, że jesteście.
Wszystkiego najlepszego. A wieczorem spotykamy się na przedstawieniu.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Teatru! Dziękujemy!